Nazywam się Henryk Longin Rogowski. Piszę od kilkunastu lat. Napisanie Krętych Dróg pochłonęło rok z mojego życia. Przygotowania pod względem historycznym trwały osiem miesięcy, a napisanie książki dalsze cztery. Lecz nie żałuję tego czasu, bowiem w jednej z recenzji przeczytałem słowa: to jest Sienkiewicz i coś znacznie więcej. Pozwolę sobie przedstawić fragment jako przedsmak całości. Waś tu był przed laty z panienką, czy się mylę? Nie mylisz się, mości panno, jeno to już przeszłość. Porozmawiamy, jak wrócę, powiedział i wyjechał na drogę w kierunku Ruszczy. Znów mijał brzozy, które bieliły się z dala, a kiedy zobaczył z drogi dwa krzywe drzewa, podjechał do nich. Ziemię pod drzewami pokrywały liście, które spadły na nią zeszłej jesieni. Zawrócił konia i jadąc przyglądał się polom, na których nie było krzty śniegu, bowiem zima tego roku łagodną była, a ciepło za dnia zdawało się przeczyć temu, że to ta pora roku jeszcze tu dominuje. Z dala, tak jak kiedyś, dostrzegł klasztor. Jego mury podniszczone działaniem czasu stały, opierając się na ziemi. I dźwięk dzwonów usłyszał, które teraz się rozległy. Podjechał pod furtę klasztorną i nie siadając z konia pociągnął za sznur z krzyżem i rozległ się odgłos, odgłos dzwonka. Zaraz poproszę matkę przełożoną, usłyszał. Siadł z konia i czekał cierpliwie, aż furta otwarła się rękoma siostry zakonnej. Stała w niej przełożona, którą Michał znał z tamtych lat, gdy w Połańcu bywał i ostatnio, kiedy przywiózł dar od ciotki dla klasztoru. Dobrze, że waś jesteś. Bóg wysłuchał mych modlitw, bo modliła się o to, abyś waś tu zjechał. Jaśnie Pani czeka za tobą, panie, i codziennie mi to mówi. Od zmysłu odchodzi. Mówi nam często, abyśmy poświadczyły, że jej wolą jest, abyś waśmość przejął połaniec i pałacyk, któremu teraz grozi ruina. Chodźże waś prędko, bo może uspokoisz jaśnie panią. Michał pospieszył za matką, która drobiła małymi kroczkami przed nim. W pewnej chwili odwróciła głowę i rzekła: Tam, gdzie cię prowadzę, panie, nie stanęła inna noga niż zakonna. Ale dla jaśnie pani zrobię wyjątek. Jeno idź, panie, za mną i nie patrz dokoła. Dobrze, matko, rzekł Michał z przejęciem. Wszedł Za przełożoną do pomieszczenia, gdzie na łożu pod ścianą leżała ciotka. Uniosła głowę i zaraz przełożona ujrzała jej uradowane oczy, pełne blasku, nie takie jak codziennie. Jeszcze poznaję, rzekła. Idę, nie będę przeszkadzać. Wyszła cichutko, a Michał pochylił się nad ciotką i po chwili poczuł łzy na swojej twarzy. Objął ją rękoma i przytulił do siebie. Teraz już łkanie ciche usłyszał. Dobrze, że jesteś, synku, bo jużem myślała, że ciebie nie ujrzę. Co teraz robisz? Jak toczy się twoje życie? Jestem w bojach przy królu, odparł. Toś wyróżniony, miło to słyszeć. Nie pomyliłam się, gdy mówiłam Annie, że zajdziesz wysoko. Ty może nie wiesz, ale błagałam ją, aby kochała ciebie. Teraz już odchodzę i dziękuję Bogu, że przed śmiercią pozwolił mi ciebie zobaczyć. Chcę, abyś przejął ziemię należącą do dworu. Chcę, abyś przejął cały majątek i miał gdzie wrócić, gdy skończy się ta wojna, synku. Siostry zaświadczą moją wolę. Wydziedziczyłam Annę i tego, który jest przy niej, bo nie zasługują na me łaski. Byłeś we dworze i widziałeś, że dwór pusty. Donieśli mi tutaj, że ludzie odeszli razem ze mną. Widzisz, ona nie dbała o to, cośmy z mężem moim, z mozołem przez lata budowali. Słuchasz mnie, synku? Powiedziała, gdy zobaczyła, że Michał patrzy w okno. Patrzył i myślał, co powinien począć. Czy powiedzieć ciotce o losach Anny i jej męża, o ich zesłaniu przez króla? Coś ukrywasz przede mną, rzekła cichym głosem ciotka. Nie ukrywam, jeno ważę słowa, by bólu nie przyniosły. Mów, chcę przed śmiercią wiedzieć wszystko, dobre i złe. Wtedy Michał opowiedział o Annie i jej mężu, a ciotka tylko wzdychała, trzymając go za rękę. Widzisz, rzekła, gdy skończył. Tak kończą ci, którzy kpią sobie z życia w uczciwości. Krótka to droga. Jego nie, bo to łotr, lecz ją zrozum i powiedz jej, że myślała o niej na łożu śmierci. A ty, co masz za sprawy do mnie?
Wojna, wtedy Rzeczpospolita w potrzebie i znów groźba nad nią wisi. Trzeba ułagodzić elektora i złoto może być potrzebne, aby on wojny z nami zaniechał. Złoto, a może i ziemię trzeba będzie oddać, lecz na tym nie koniec, bo inny wróg zostanie, któremu na pewno krwi i trudów w walce nie możemy poskąpić. Pojadę z woli króla paktować z elektorem Fryderykiem Wilhelmem i zdecydowałem w swym sercu oddać to, co mam, dla tej ziemi i ludzi gotowych do końca walczyć o nią. Znów zobaczył w przymkniętych oczach łzy. Leciały one niczym grochy, więc obtarł je pospiesznie. Nie trzeba płakać, powiedział. O zgodę jeno proszę. To, co ci dałam, twoje. I ty o tym decydujesz. Tak jak i od dnia dzisiejszego dobrami w Połańcu. Ale ja ci odradzam. Ja, stara kobieta u schyłku życia. Pamiętaj, są bogatsi od ciebie w Rzeczpospolitej i oni tylko dobrą lub złą radą królowi służą. Zamknęła oczy, westchnęła i odeszła z tego świata. Widział to Michał, jej twarz zmęczoną, a teraz zdawało się, że i szczęśliwą. Pogładził ją po twarzy i głowę na jej piersiach położył. Trwał tak do chwili, gdy zaskrzypiały drzwi. Podnosząc głowę, ujrzał młodą zakonnicę. Wybacz, waść, powiedziała cicho. Przełożona wys- wysłała mnie, abym spytała, czy jaśnie pani czegoś nie trzeba. Widząc zaś smutne oczy Michała, pospiesznie dodała. To już koniec, to już koniec. Tak, odparł Michał. Odeszła z tego świata. Siostrę przełożoną powiadomię, powiedziała młoda zakonnica i niebawem weszła przełożona. Widząc Michała z głową opuszczoną nad ciotką, rzekła. Nie rozpaczaj, panie, nie trzeba. Pochowamy ją, my, siostry zakonne, zgodnie z jej wolą na miejscu wyznaczonym do pochówku i zadbamy o grób do czasu, gdy waś na dobre zjedziesz do Połańca. Myślę, że nie odrzuciłeś, Acan, propozycji jaśnie pani. Nie odrzuciłem, ale walki jeszcze przed nami, a ja w nich uczestniczę. A śmierć często na pola bitewne zagląda, tak często, że nie sposób przyjąć zobowiązań, bo ginąć można nie wywiązać się z danego słowa. Tak, rozumiem to doskonale, rzekła przełożona.
Ale gdy waść dzięki opatrzności boskiej i modlitwie naszej wyżyjesz, powrócisz. Ten dom w Połańcu powinien wrócić do świetności, choćby za dobrość jaśnie Pani. Przytoczę pan, Państwu jedną tylko opinię z tysięcy nadesłanych od moich czytelników. Katarzyna Szydziak, pierwszy dziesiąty dwa tysiące dziesiąty rok. Gratulacje. Zaledwie od tygodnia wiem o Pana istnieniu i po raz pierwszy w życiu mam kontakt z Pana twórczością w ogóle, a tym bardziej z prozą i powieścią historyczną. Rzadko zdarza mi się spędzać wieczór bez telewizora, ale tak właśnie dzisiaj się stało. Utonęłam. Zatopiłam się w tekście pisanym językiem Sienkiewicza i czuję ogromny niedosyt, ponieważ jest go tak mało. Jestem absolutnie przekonana, że gdybym dzisiaj miała tą powieść, nie wypuściłabym książki z rąk aż do jutra. Przypominam sobie czasy, kiedy jako